Gigablok, jedna z katowickich oczyszczalni, podnosi efektywność energetyczną dzięki nowemu kogeneratorowi, który wykorzystuje powstający biogaz do produkcji energii elektrycznej i cieplnej. Nowa instalacja to jednostka pozwalająca odzyskać energię z biogazu produkowanego podczas oczyszczania ścieków. Cały proces to nie tylko inwestycja w środowisko, ale także w nowoczesne rozwiązania energetyczne. Dodatkowo w ramach modernizacji wybudowano nowy zbiornik na biogaz o wysokości dwunastu metrów, średnicy czternastu i pojemności tysiąca pięciuset metrów sześciennych. Łączna wartość inwestycji to sześć milionów trzysta tysięcy złotych.
W dniu dzisiejszym żeśmy otworzyli nowy kogenerator, urządzenie, które służy do generalnie produkcji energii elektrycznej, jak również energii cieplnej, a które powstaje spala generalnie biogaz. Biogaz po prostu jest elementem, który zostaje wytworzony w, w toku fermentacji osadów ściekowych. Przez naszą oczyszczalnię Gigablok przychodzi rocznie dziesięć i pół miliona metrów sześciennych ścieków. Z tego produkuje się po odpowiednich procesach technologicznych osady i te osady w wyniku fermentacji powodują właśnie to, że powstaje biogaz, który w tej chwili wykorzystujemy do produkcji energii cieplnej i energii elektrycznej. Chodzi o to, żeby tutaj na naszym obiekcie, który jednak każda oczyszczalnia zużywa bardzo dużo energii elektrycznej, to powoduje po stronie kosztowej duże obciążenie nas, a jednocześnie przekłada się to na mieszkańców, żeby jednak to było to samowystarczalne energetycznie. My nie, nie spełniamy takiej funkcji, że dostarczamy na zewnątrz komuś tej energii elektrycznej, tylko wykorzystujemy to we własnym zakresie.
To jest tak, jakbym zbudował dwa i pół megawata farmy fotowoltaicznej. Dlatego, że farma pracuje tylko osiem godzin dziennie, zakładam, może ciut więcej i ileś miesięcy w ciągu roku, a tego typu u-, urządzenie działa cały rok i dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czyli on jakby czterysta kilowatów ma dzisiaj mocy, ale on daje tyle energii elektrycznej, co farma dwa i pół megawat, dwa i pół megawatowa. I jeszcze oczywiście energię cieplną, którą używamy do własnych potrzeb. To jest inwestycja, to, to jest jakby, mm, zamknięcie pewnego etapu rozwoju oczyszczalni ścieków w Katowicach i jest drogą do następnych, y, do następnych postępowań. Tą inwestycją uzyskujemy sto procent potrzeb na energię cieplną dla potrzeb oczyszczalni ścieków i około trzydzieści procent uzyskujemy energię, uzyskujemy energii elektrycznej dla własnych potrzeb. To jest za mało. Y, dyrektywa unijna mówi, że musimy do roku trzydziestego piątego mieć pięćdziesiąt procent przynajmniej własnej energii el-, elektrycznej, czy muszę taki jeszcze jeden obiekt zbudować następny. Żeby go zbudować, muszę pozyskać więcej biogazu. Żeby więcej, więcej biogazu, muszę wykonać nowe inwestycje. Muszę zmie-, muszę zmienić technologię wytwarzania biogazu poprzez przyjęcie dodatkowych jeszcze źródeł, em, roślinnych, które mi zwiększą ilości biogazu potrzebnego.
Natomiast w środku znajduje się wewnętrzny balon, który tak naprawdę gromadzi.